Coś Wam pokażę odnośnie tujek szmaragdowych, tych Waszych ulubionych cmentarnych roślin. To jest taka tujka, której nikt nigdy nie przycinał. Ona tutaj ma kilka przewodników, czyli tych pionowych badyli. No i jest e, dosyć łysa. Ale obok niej rośnie tuja, którą regularnie tnę w celu zagęszczenia. Ona też ma takich badyli dużo, ale tylko dlatego, że jeszcze jej w tym roku nie ciąłem, ale zobaczcie, jaka ona jest tutaj gęściutka. Ta tujka też jest przycinana i tnę ją dość nieregularnie. Tutaj zataczając takie koło nożycami, tutaj zostawiając troszkę więcej przestrzeni, tutaj zwężam, a góry w ogóle nie ruszam. I tylko dlatego tnę w ten sposób, żeby później móc ją fajnie przerobić. No i tak wygląda przerobiona tujka, która rosła obok. I ciąłem ją też w ten sam sposób w celu zagęszczenia. I zobaczcie, jakie fajne rzeczy można później w takiej tujce wycinać. Na górze nie będzie kulki, tylko grzybek, a tutaj różne pokręcone kształty. Jest to fajna alternatywa dla klasycznych spiralek. A tu od kilku lat tnę tujki w ten sposób, że robię tutaj gęsty stożek, a na dole bardzo blisko pnia tutaj przycinam też po to, żeby mi się to fajnie zagęszczało i w przyszłości tutaj będę robił różne esy, floresy, tegesy. Niby tuja cmentarna, ale jakbyś taką tujkę zasadził na cmentarzu, to pewnie ktoś by ci ją za... zabrał.